No, siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, bardzo ciężko było dostać, ale dostaliśmy banany, ponieważ e, no dopiero, e, jak to oni powiedzieli, jest druga tura dojrzewania. E, także udało się dostać te bananki. Jak widzicie, są trochę zielone. Tutaj jeszcze pozostałości po kwiatach. No i tutaj e, część było tak oderwane, że musiałem odkroić, bo były takie, no nieładne. Także mamy cztery bananki. No i spróbujemy, jak one smakują, no bo już widzieliśmy, jak rosną. Także spróbujemy, jak smakują. Generalnie zobaczcie, tutaj jeszcze są zielonkawe, trochę do, dopiero zaczynają się robić żółte, a generalnie banan jest e, mięciutki. Także oni, oni mówią, że nawet takie e, jasnozielone już można spożywać, tutaj te banany. Także otworzymy. Tak wygląda ten banan. No one są krótsze niż te nasze, które kupujemy w Polsce. E, niekoniecznie mniejsze, bo są większe i, i, i wąższe i szersze, tak? O większej średnicy, o mniejszej. Ale teraz spróbujemy, jak smakują, bo bardzo jestem ciekaw. No i spróbujemy. Mm. Powiem Wam, że mm, ten bananek jest bardzo kremowy, taki delikatny w konsystencji. Nie jest twardy jak te zielone, co do nas przyjeżdżają. Mm. Jest słodziutki naprawdę niczym miód. Może do, miód to złe porównanie, ale naprawdę jest bardzo słodki. Całkiem inaczej smakują niż u nas. Te banany są dużo słodsze. No i mówię, delikatne w konsystencji. Zobaczcie, jak super wyglądają. Mm. Mam nadzieję, że kiedyś w Polsce się takich doczekamy. <laughs> No, to by było na tyle z mojej strony. Trzymajcie się na razie. Cześć.